Jan Brzechwa, Kwoka. Pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia. Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? No dobrze, ale zastanówmy się, czym w ogóle jest dobre wychowanie? Co zrobić, żeby je mieć? Żeby stać się właścicielem dobrego wychowania. Żeby mówili o nas, to jest młody, dobrze wychowany człowiek. Hmm. Czy dobre wychowanie rośnie na drzewach? Czy dobre wychowanie można kupić w sklepie? No i jak poznać, że to wychowanie, które mamy, jest dobre? Hmm. Przychodzą mi na myśl takie trzy pojęcia. Maniery, savoir vivre i bon ton. Te dwa ostatnie z lekka francuskie nazwy. Za chwilę wyjaśnię, ale najpierw maniery. No właśnie. Czym są maniery? Dobrą manierą jest na przykład yy, mówienie dzień dobry swoim sąsiadom.
Maniery to jest właściwy sposób zachowania się w towarzystwie innych ludzi. Doskonale wiemy, że kiedy jesteśmy sami i coś nas swędzi w nosie, możemy delikatnie podłubać. Ale czy zrobimy to w towarzystwie innych ludzi? No chyba raczej nie. Yy, czyli maniery to jest sposób, w jaki zachowujemy się w towarzystwie innych. Taki, żeby nikogo nie urazić i żeby zachowywać się właściwie, zgodnie z zasadami kultury. Drugie stwierdzenie, drugie pojęcie, savoir vivre. W dosłownym tłumaczeniu znaczy umieć żyć, czyli jest to znajomość wszystkich obowiązujących zwyczajów. Bo moi drodzy, doskonale wiemy, że każdy kraj, każda kultura ma swoje zwyczaje. To, co w jednym kraju będzie odbierane pozytywnie, będzie uważane za, za y, przejaw dobrego wychowania, w innym kraju może być odbierane źle. Także zawsze przed różnymi podróżami zagranicznymi musimy się zapoznać ze zwyczajami innych krajów, ze zwyczajami, y, które są y, w innych kulturach, czyli musimy się zaznajomić z tamtejszym savoir vivre. No i ostatnie stwierdzenie, bon ton. Brzmi donośnie, yy, ponieważ oznacza też ważną cechę. Bon ton to jest nienaganny, wzorowy sposób zachowania się. No i moi drodzy, mimo tego, że te zasady będziemy znać, że będziemy się mocno z całych sił starać tych zasad przestrzegać, to niestety są czasami gdzieś takie małe chochliki, które sprawiają, że o niektórych tych zasadach zapominamy. I chciałabym Wam polecić, żebyście posłuchali fragmentu książki pana Grzegorza Kasdepke. Książki Bon czy Ton, czyli Savoir Vivre dla dzieci. Tam będziecie słuchać o przygodach Kuby i Buby. Oni starają się być bardzo kulturalni i wytworni. Ale czy zawsze im to wychodzi? O tym musicie się przekonać sami. Bardzo spodobała mi się też, spodobało mi się też wyjaśnienie autora tej książki na pytanie, no właśnie, na pytanie naszej dzisiaj, z naszej dzisiejszej lekcji. Co to właściwie jest dobre wychowanie?
Człowiek dobrze wychowany to taki, który nie zachowuje się jak małpa i kogo nie trzeba chować do szafy, kiedy przychodzą goście. Także ja Wam życzę miłego słuchania. Bardzo Was proszę, żebyście rozwiązali też krzyżówkę, którą dla Was przygotowałam. Tam też coś o dobrym wychowaniu. I chciałabym, żebyście w zeszycie do polskiego krótko napisali, czy według Was Kwoka z wiersza Jana Brzechwy była dobrze wychowana? Spróbujcie odpowiedzieć na takie pytanie, czy dobrze potraktowała swoich gości. Oprócz tego, hmm, być może niektórzy w towarzystwie zachowują się jak słoń w składzie porcelany. Co to znaczy?